Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko. Budowa drogi ekspresowej S8, odcinek Syców-Kępno-Wieruszów-Walichnowy. Etap trzeci. Zakończenie budowy. 21 września 2012 roku w Warszawie zawarta została umowa o dofinansowanie projektu Budowa drogi ekspresowej S8, odcinek Syców-Kępno-Wieruszów-Walichnowy ze środków Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2007-2013 w ramach działania 6.1. Kwota dofinansowania z Unii Europejskiej po podpisaniu aneksu do umowy o dofinansowanie wynosi 929 020 672 zł i 37 groszy. Instytucją wdrażającą jest Centrum Unijnych Projektów Transportowych, zaś beneficjentem Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Odcinek pierwszy. Syców-Kępno. Długość 15,3 km, to jest od kilometra 54 plus 910 do kilometra 70 plus 200. Przedmiotem inwestycji jest budowa drogi ekspresowej S8 Syców-Kępno-Wieruszów-Walichnowy w zakresie odcinka Syców-Kępno o długości 15 km i 300 metrów wraz z drogami dojazdowymi, budową niezbędnej infrastruktury technicznej, a także przebudową odcinków dróg lokalnych oraz istniejących urządzeń infrastruktury. Umowa na budowę drogi S8 dla odcinka Syców-Kępno została podpisana dnia 28 grudnia 2011 roku. Dokument opiewał na kwotę 264 216 851 zł i 70 groszy netto, to jest 324 986 727 zł i 59 groszy brutto. Droga ekspresowa S8 na odcinku Syców-Kępno powstała w ciągu 22 miesięcy, licząc od 25 stycznia 2012 roku, to jest od dnia rozpoczęcia robót. Determinacja wszystkich uczestników procesu budowlanego zaowocowała oddaniem inwestycji do użytkowania już 21 grudnia 2013 roku. Sukces ten możliwy był przede wszystkim dzięki ukończeniu robót przez wykonawcę w kontraktowym terminie, to jest do 25 listopada 2013 roku, po dokonaniu przez inżyniera wymaganych odbiorów technicznych, a przede wszystkim sprawnemu przeprowadzeniu przez służby zamawiającego i Wojewódzkiego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego w Poznaniu wszystkich czynności związanych z procedurą ubiegania się o pozwolenie na użytkowanie drogi S8 i poszczególnych jej elementów. Budowany odcinek drogi S8 zlokalizowany jest w województwie wielkopolskim, na terenie powiatu ostrzeszowskiego, gminie Kobyla Góra oraz powiatu kępińskiego, gminach Perzów, Bralin i Kępno.
Przebiega poza obszarami zabudowanymi, głównie przez tereny rolne, łąki i lasy, równolegle do istniejącej drogi krajowej nr 8 po północnej jej stronie. Budowa nowej arterii była niezwykle istotna, ponieważ przyczyniła się do stworzenia szybkiego i bezpiecznego połączenia drogowego między Wrocławiem, Łodzią i Warszawą, nie tylko dla mieszkańców regionu, ale także dla ogółu podróżujących w tych kierunkach. Inwestycja praktycznie wyeliminowała ruch tranzytowy z obecnej drogi krajowej nr 8, przyczyniając się do polepszenia warunków życia i bezpieczeństwa mieszkańców okolicznych miejscowości. Postęp robót. Początkowy okres inwestycji przypadł na miesiące zimowe. Prace na odcinku Syców-Kępno rozpoczęły się 25 stycznia 2012 roku. W tym czasie wykonawca mógł prowadzić tylko roboty przygotowawcze związane z wycinką drzew, miejscowym zdejmowaniem warstwy ziemi urodzajnej i geodezyjnym wyznaczaniem trasy. Po ustąpieniu mrozów przystąpiono do usuwania kolizji energetycznych i uzbrojenia terenu. Rozpoczęto budowę dróg technologicznych, tymczasowych dróg objazdowych przeznaczonych dla ruchu lokalnego. Podjęto prace związane z przygotowaniem podłoża pod przyszłe nasypy. W zakresie robót mostowych przystąpiono do wzmocnienia podłoża, wbicia prefabrykowanych pali testowych oraz wykopów fundamentowych. Równolegle z pracami przygotowawczymi udostępniono teren pod stanowiska archeologiczne, na których w wyniku prac wykopaliskowych odkryto nieliczne pozostałości dawnych kultur. Stosując się do wydanych decyzji środowiskowych, wykonano niezbędne zabezpieczenia miejsc migracji płazów i gadów w postaci sieci wygrodzeń liniowych. W ten sposób zadbano o gatunki chronione i znacznie ograniczono oddziaływanie prowadzonych prac na środowisko naturalne. W trosce o sprawne prowadzenie robót i właściwe ich zaplanowanie w ciągu całego okresu realizacji ustanowiono tzw. kamień milowy, stanowiący o wymaganej minimalnej ilości wykonania, to jest zrealizowania prac o wartości 30% zaakceptowanej kwoty kontraktowej w ciągu 10 miesięcy od daty podpisania umowy, a więc do 28 października 2012 roku. Wykonawca wypełnił to zadanie, osiągając przerób w kwocie 107,5 miliona złotych netto, a więc na poziomie prawie 41% zaakceptowanej kwoty kontraktowej. Panujące w roku 2012 bardzo dobre warunki pogodowe zostały wykorzystane przez wykonawcę, który mobilizując znaczne zasoby realizował większość asortymentów robót. W sektorze drogowym wykonano praktycznie cały zakres wykopów i wzmocnienia podłoża gruntowego. Zmontowano wszystkie przepusty i znacznie zaawansowano budowę nasypów.
Podjęto prace związane z układaniem warstw konstrukcyjnych jezdni drogi ekspresowej, w tym także podbudowy bitumicznej i warstwy wiążącej. W sektorze mostowym przystąpiono do realizacji wszystkich obiektów, osiągając praktycznie w większości etap wykonania podpór. Jeszcze w roku 2012 zdołano zabetonować ustroje nośne 9 z 16 budowanych konstrukcji. Bardzo sprawnie postępowały także prace związane z przebudową istniejącej infrastruktury technicznej. Usunięto większość kolizji, w tym przebudowano dwie nitki gazociągu wysokiego ciśnienia. Utrzymujące się także w końcowych miesiącach 2012 roku sprzyjające warunki atmosferyczne pozwalały na kontynuowanie i w tym okresie niemal wszystkich rodzajów robót. Podobnie i w porze zimowej, pomimo założenia spowolnienia prac, obserwowano znaczną aktywność wykonawcy, co zaowocowało utrzymaniem bardzo korzystnego wskaźnika zaawansowania kontraktu. Do 30 kwietnia 2013 roku, a więc po upływie 69% czasu na ukończenie robót, zaawansowanie finansowe kontraktu ukształtowało się na poziomie 147,9 miliona złotych netto, co stanowi 56% zaakceptowanej kwoty kontraktowej. Rok 2013 pod względem warunków pogodowych nie był już tak sprzyjający jak rok 2012. Prace na budowie utrudniały w szczególności utrzymujące się w marcu niskie temperatury i zalegająca praktycznie do pierwszych dni kwietnia pokrywa śnieżna oraz majowe opady deszczu dość obfite w ostatniej dekadzie miesiąca. Sytuacja ta nie pozwoliła wykonawcy rozwinąć frontów robót w zakładanym stopniu i w efekcie spowodowała powstanie opóźnień w realizacji niektórych asortymentów. Wykonawca z miesiąca na miesiąc angażował większy potencjał do realizacji robót. Bardzo często zgromadzone zasoby przekraczały założenia harmonogramowe. Taka determinacja pozwoliła na odrobienie opóźnień spowodowanych niesprzyjającą aurą w okresie wiosennym i zaowocowała ukończeniem prac w założonym terminie. W szczytowych okresach w roku 2013 na budowie pracowały 642 osoby i 305 jednostek sprzętu i transportu. W związku ze zmianą przepisów dotyczących dopuszczalnych poziomów hałasu w środowisku, zamawiający zdecydował się zredukować zakres pierwotnie zaprojektowanych ekranów akustycznych. Zrezygnowano z budowy 70% ekranów o wartości 13,4 miliona złotych netto. W ramach inwestycji zrealizowano 15 km i 300 metrów dwujezdniowej drogi ekspresowej. Węzeł Bralin z fragmentem przebudowanego odcinka drogi powiatowej nr 5601P. Drogi dojazdowe i wewnętrzne, które zapewniają obsługę przyległego terenu. Przebudowę drogi krajowej nr 11 w obrębie skrzyżowania z drogą S8. Przebudowy odcinków dróg lokalnych, w tym 4 dróg powiatowych i 7 dróg gminnych. Wybudowano 8 wiaduktów nad drogą ekspresową. 1 wiadukt i 2 mosty w ciągu drogi ekspresowej. 5 przejść dla zwierząt dużych pod drogą ekspresową. 38 przepustów drogowych, w tym 19 dla płazów, 19 dla małych zwierząt. 188 przepustów rurowych.
W projekcie uwzględniono również urządzenia ochrony środowiska, mające gwarantować spełnienie obowiązujących przepisów w zakresie ochrony zdrowia ludzi i ochrony środowiska przyrodniczego. Kanalizację deszczową i system odwadniająco-oczyszczający, służący ochronie środowiska gruntowo-wodnego. System przejść dla zwierząt wraz z ogrodzeniem drogi. Cały układ zapobiega wtargnięciu zwierząt na drogę przy jednoczesnym zachowaniu możliwości swobodnego przemieszczania się zwierzyny, a projektowane rozwiązania służą zarówno ochronie zwierząt, jak również zwiększeniu bezpieczeństwa użytkowników drogi S8. Nasadzenia zieleni, ograniczające negatywny wpływ drogi na powietrze atmosferyczne, środowisko wodne, florę i faunę oraz służące naprowadzeniu zwierzyny na przejścia dla niej przeznaczone. 2150 metrów bieżących ekranów akustycznych chroniących zabudowę mieszkaniową przed ponadnormatywnym natężeniem hałasu. Wykonanie robót drogowych wiązało się z zdjęciem 562 tysięcy metrów sześciennych humusu, wymianą 92 tysięcy metrów sześciennych gruntu w podłożu, wzmocnieniem podłoża gruntowego kolumnami żwirowymi o łącznej długości 106 tysięcy metrów, koniecznością zastabilizowania 97,5 tysiąca metrów sześciennych podłoża gruntowego, zrealizowaniem 415 tysięcy metrów sześciennych wykopów, wzniesieniem nasypów o objętości ponad 1,8 miliona metrów sześciennych, ułożeniem 93 tysięcy metrów sześciennych podbudowy z kruszywa łamanego, zabudową 230 tysięcy ton mas bitumicznych, instalacją urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego, 1250 pionowych znaków drogowych, ponad 46 km barier ochronnych, osłon przeciwolśnieniowych, 35 km ogrodzeń. Do budowy obiektów inżynierskich użyto 32 tysięcy metrów sześciennych betonu i prawie 3900 ton stali zbrojeniowej. Wykonano 7250 metrów bieżących kolumn DSM, 824 metry bieżące pali wielkośrednicowych, ponad 2900 metrów bieżących pali CFA oraz prawie 12 tysięcy metrów bieżących pali prefabrykowanych. Zabudowano 2400 metrów barier i barieroporęczy. Ułożono 12 850 metrów kwadratowych nawierzchni z asfaltu twardolanego. Budowa odcinka Syców-Kępno drogi S8 wiązała się z koniecznością przebudowy istniejącej infrastruktury technicznej, to jest urządzeń hydrologicznych i melioracyjnych, ciągów kanalizacji sanitarnej i deszczowej, linii elektroenergetycznych wysokiego, średniego i niskiego napięcia, linii telekomunikacyjnych, sieci gazowej wysokiego ciśnienia, sieci wodociągowych. Droga ekspresowa S8 to arteria dwujezdniowa z dwoma pasami ruchu dla każdego kierunku i pasami awaryjnymi z możliwością rozbudowy do trzech pasów ruchu. Klasa techniczna drogi S. Prędkość projektowa 100 km na godzinę. Kategoria ruchu KR6. Szerokość jezdni 2 razy 3,5 metra. Obciążenie 115 kN na oś. Wybudowana droga S8 znacznie usprawnia przejazd oraz podnosi komfort dla podróżujących na trasie Wrocław-Łódź-Warszawa. Z okolicznych miejscowości praktycznie wyeliminowano uciążliwy ruch tranzytowy. Nie bez znaczenia jest również zmniejszenie zużycia paliwa przez pojazdy, a co za tym idzie mniejsza emisja spalin, tak istotna dla ochrony środowiska naturalnego. Spodziewana jest również poprawa bezpieczeństwa w ruchu drogowym regionu oraz ożywienie gospodarcze terenów przyległych. Dane kontraktowe pierwszego odcinka. Syców-Kępno. Zamawiający to Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad w Warszawie. Inżynierem kontraktu jest konsorcjum firm. Drogowa Trasa Średnicowa Spółka Akcyjna, lider. Integral Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, partner. Projekt inwestycji został przygotowany przez Biuro Projektowo-Badawcze Dróg i Mostów Transprojekt Warszawa Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Wykonawcą robót budowlanych jest konsorcjum firm Mota Engil Central Europe Spółka Akcyjna, lider. Mota Engil Engenharia e Construcao Spółka Akcyjna, partner. Instytucje zaangażowane w realizację projektu: Centrum Unijnych Projektów Transportowych, Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju. Szczegółowe informacje o budowie na stronie internetowej www.s8-sycow-walichnowy.pl.